Te słowa dedykuję Tobie, Nino, i dziękuję za życzenia napisane w laurce, zrobionej przez Ciebie własnoręcznie. Was też zachęcam do tego, aby dawać prezenty zrobione własnoręcznie, bo wtedy my zasilamy te prezenty swoją energią. Jeżeli kogoś kochamy, no to ten prezent będzie naładowany pozytywną energią i taki przedmiot, nawet drobny, czy jakaś rzecz, rysunek, cokolwiek, ale dane, jak to się mówi, od serca, moim zdaniem jest bardziej wartościowe niż taki bezpłciowy prezent zakupiony w markecie. I z tą informacją Was zostawiam. Ja nazywam się Maciej Balcewicz. Zachęcam Was do odwiedzenia mojego kanału na YouTubie. Nina tego w szkole Ci nie powiedzą. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się i twórzcie swój własny system miłości. Najpierw wewnątrz siebie, a później to, co wewnątrz, to i na zewnątrz. Do zobaczenia.